Szczęść Boże, siostry i bracia. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, 10 marca 2022 roku. Orędzie Boga Ojca. Ja, wasz Ojciec, jestem tu, by wam przypomnieć, że kocham was wszystkich. Nie lękajcie się. Mój syn był pierwszym człowiekiem uwięzionym i nazywanym heretykiem przez przywódców religijnych. Czego więc się lękacie? Nie bójcie się. On zwyciężył śmierć. I ja będę z wami zawsze. Dlaczego nie rozumiecie? Dlaczego ludzkość nie rozumie, że ja kocham was wszystkich i jako ojciec czuję powinność, by być przy was, by was chronić. Jako ojciec ochronię was przed tymi wszystkimi, którzy będą was nazywać heretykami. Nie martwcie się. Patrzcie teraz, jak wszystko runie. Tak wasze schronienie będzie gotowe na ten okres. Ja troszczę się o wszystko w taki sposób, że kiedy Najświętsza Maryja powie wam, że czas iść, wy macie udać się do Błękitnego Krzyża i tam nie zostaniecie dotknięci, gdyż ja osobiście poświęciłem to miejsce. Nie martwcie się, nie bądźcie przywiązani do rzeczy ludzkich i miejcie wiarę. Wszystko się wypełni według mego planu. Aniołowie w miejscu przeze mnie pobłogosławionym będą was ochraniać i zapewnią wam bezpieczeństwo. Uczynią was niewidzialnymi dla nieprzyjaciół i ja sprawię, że niczego wam nie zabraknie. Ja jestem dobrym ojcem, ale jestem również ojcem sprawiedliwym. Kocham was, dzieci moje, kocham was tak bardzo. Nie bójcie się, nie lękajcie się. Wszystko to, co będziecie mieli, będzie jedynie z mojej łaski. Teraz was pozostawiam z moim błogosławieństwem. Wasz Ojciec.
Amen. Siostry i bracia, w czasach wielkiej apostazji większość ludzi Kościoła przejdzie na stronę Antychrysta i jego światowej religii, jednocześnie wykluczając i odrzucając tych wszystkich, którym zależy na prawdziwej wierze. Nie bójmy się tego. Tak jak pierwsi chrześcijanie nie bali się być wykluczonymi z synagogi. Nadchodzą ciężkie czasy, ale Bóg, nasz Ojciec, nas nie opuści. Będą przygotowane miejsca schronienia, w których Kościół przetrwa. Ufajmy Bogu, bo nic nie wymyka się z Jego ręki, nawet jeśli musi zastosować gorzkie i bolesne lekarstwo kary, by pobudzić nas do opamiętania i nawrócenia. Ostatecznie chce On jedynie naszego wiecznego szczęścia z Nim w niebie. I tylko my sami swoim grzechem, odrzuceniem Boga i Jego miłości oraz pokornej zależności od Niego możemy się z tej wiecznej wspólnoty z Nim wykluczyć, wybierając potępienie. Dlatego tak ważne jest, by każdego dnia modlić się i nawracać. Często przystępując do sakramentów, rozważając Słowo Boże i starając się żyć prawdziwą miłością i pokorą. Tacy ludzie nie muszą niczego się obawiać, ani odrzucenia, ani cierpienia, ani śmierci.